Masz dwadzieścia pięć lat, a może nawet trzydzieści pięć lat i nadal nie wiesz, co chcesz w życiu robić? Wyobraź sobie Tomka. Tomek ma dwadzieścia osiem lat, skończył dobre studia, od trzech lat pracuje w dużej firmie, ma stabilną pracę, nawet umowę o pracę i dwa razy do roku jeździ na wakacje. Ale co wieczór, gdy scrolluje telefon, dopada go jedna paraliżująca myśl. Czy to już wszystko, na co mnie stać zawodowo? Czy ja tak naprawdę chcę tak spędzić swoją resztę życia w tej konkretnej pracy? Chyba nie. Ale jak mam zmienić pracę, skoro nie wiem, co innego mógłbym robić? Więc Tomek, jak wielu innych, ląduje w pułapce, którą zgotowano nam wszystkim jeszcze w domach i szkołach. Jaką? Wmawiało się nam, że najpierw na sto procent musisz wiedzieć, jaki zawód wybrać, a potem dopiero szukać pracy. Dlatego nasz Tomek po godzinach spędzonych w Google i w czacie G P T odpala testy Gallupa, czyta dziesiątki artykułów, jaki zawód do mnie pasuje. Przez trzy miesiące próbuje w swojej głowie wymyślić idealną karierę, zanim wykona jakikolwiek ruch i koniec, paraliż. Dalej nic z tym nie robi. To jest właśnie ta pułapka, bo do najważniejszej decyzji w życiu Tomek podchodzi jak do wybierania wymarzonego smaku lodów, chociaż całe życie jadł tylko śmietankowe. A tak się nie da. Więc jeśli ty też jesteś trochę jak Tomek i wielu, wielu innych, to właśnie na mój kanał na YouTube wleciał dziesięciominutowy poradnik o tym, jak znaleźć zawód, który do ciebie pasuje, a potem zdobyć tam pracę. Skomentuj słowem pułapka, a wyślę ci link do tego filmu, albo po prostu znajdź go sobie na moim YouTubie.